Można już? Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Parlamentarnego Zespołu do Spraw Funkcjonowania Izb Lekarskich w Polsce. Są ze mną członkowie prezydium tegoż zespołu, pan poseł Sławomir Zawiślak, pani poseł Teresa Hałas i pani poseł Maria Kurowska. Na wstępie bardzo proszę pana posła Sławomira Zawiślaka, by rozpoczął.
Szanowni Państwo, w wyniku prac Parlamentarnego Zespołu do Spraw Funkcjonowania Izb Lekarskich ustaliliśmy, że samorząd zawodowy lekarzy wychodzi poza swoje kompetencje i z naruszeniem elementarnych zasad procesowych pozbawia prawa do wykonywania zawodu lekarzy za ich działalność niezwiązaną z praktyką lekarską. Pozbawia się prawa wykonywania zawodu lekarzy na podstawie nieprecyzyjnego przepisu artykułu 71 Kodeksu Etyki Lekarskiej, który mówi o postawach antyzdrowotnych. W naszej opinii nie powinno się zabraniać lekarzom udziału w debacie publicznej, wyrażania opinii w kwestiach żywotnych, które są związane z danymi problemami, czy często nawet systemu zdrowia, który szuka pewnych rozwiązań, także poprzez badania naukowe. Można pozbawiać lekarzy, i taka była dotychczasowa praktyka, w przypadku, gdy lekarz w sposób rażący w ramach swojej praktyki zawodowej działał na szkodę pacjenta. Były znane nieliczne przypadki, gdy na przykład usuwano z zawodu lekarzy, którzy operowali będąc pod wpływem alkoholu. Zdumiewa nas i niepokoi sytuacja, że teraz decyzją izb lekarskich usuwa się lekarzy za wyrażania opinii. To takiej praktyki nie było i według nas być nie powinno.
Bardzo proszę pani poseł Maria Kurowska.
Szanowni Państwo, medycyna nie jest nauką ścisłą w tym znaczeniu, że opiera się na trwałych i niezmiennych normach. Medycyna też opiera się na doświadczeniu, na empirii. I dlatego też nie ma czegoś takiego jak zadekretowanie prawdy w naukach empirycznych, w naukach przyrodniczych.
Lekarze mają prawo wyrażać swoje wątpliwości. Mają prawo wyrażać swoje wątpliwości w stosunku do tych rzeczy, tych sytuacji, które się dzieją. I tak się zachowali lekarze, którzy leczyli w trakcie pandemii i twierdzili, krytycznie odnosili się do tego, aby przyjąć tylko jedną normę walki z wirusem SARS-CoV-2. Byli przez to szykanowani, ale dzielnie walczyli na froncie walki o zdrowie ludzi. Nie zamknęli swoich gabinetów. Ci lekarze stosowali metody, które według nich były najlepsze. Co nam pokazała historia dalsza, że ci lekarze uratowali wiele istnień ludzkich. Nie znamy przypadków, aby któryś z tych lekarzy, którzy według własnych wytyczonych sobie drogi lekarskiej leczyli tych ludzi, aby tam były zgony. Zatem jak można w tej chwili zarzucać im, że działali niezgodnie z prawem? Prawdy nie można zagłuszyć. Szanowni Państwo, jesteśmy za tym, aby była wolność zarówno słowa, jak i nauki. A powtarzam, medycyna opiera się na nauce, ale też absolutnie zasadnicze jest doświadczenie lekarzy, którzy są ludźmi bardzo wykształconymi i którzy mają prawo też do własnych doświadczeń, jeżeli te doświadczenia służą tak wzniosłemu celowi, jak ratowanie życia, ratowanie zdrowia. Zatem jako zespół w pełni popieramy tą sytuację, że lekarze mają prawo do krytyki przyjętych, zadekretowanych, czy to przez Polskę, czy przez inne kraje, drogi leczenia, jednej, jedynej, jaka wtedy była. Mieli prawo do kwestionowania tego i uważamy, że to robili dobrze. Dziękuję.
Bardzo proszę, pani poseł Teresa Hałas.
Dzisiaj jako członkowie naszego zespołu stoimy po stronie tych lekarzy, którzy w obecnym czasie przeżywają represje ze strony swojego środowiska. Uznajemy to jako swoistą zemstę ich kolegów z izb lekarskich za to, że stali przy pacjencie i że to właśnie oni mieli rację, więc dzisiaj to środowisko izb lekarskich zachowuje się w ten sposób, że należy tych lekarzy ocenić i ukarać za to, bo w przeciwnym razie to środowisko izb lekarskich nie będzie miało racji. Szanowni Państwo, dzisiaj w naszym kraju toczy się około 100 postępowań względem lekarzy, którzy Stali przy pacjencie, przyjmowali pacjentów i leczyli tych pacjentów swoją metodą. Względem niektórych są już wyroki prawomocne i są ci lekarze pozbawieni prawa do wykonywania zawodu. Względem innych te procesy ciągle się toczą. Jestem w obowiązku przypomnienia przynajmniej kilku nazwisk tych dzielnych lekarzy, którzy Polaków leczyli i na których pacjenci mogli liczyć. Oprócz znanego przypadku doktora nauk medycznych Zbigniewa Martyki, specjalisty chorób zakaźnych, ordynatora oddziału zakaźnego w Dąbrowie Tarnowskiej, należy wymienić profesora doktora habilitowanego nauk medycznych Ryszarda Rutkowskiego, specjalisty chorób wewnętrznych, pracownika Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, doktor Annę Martynowską, lekarza kardiologa, doktora Piotra Rozsudowskiego, ortopedę, doktor Dorotę Sienkiewicz, pediatrię, doktora Pawła Basiukiewicza, kardiologa, internisty, byłego szefa oddziału covidowego. Izby lekarskie, jak już powiedziałam, chcą pozbawić i ukarać tych zacnych lekarzy i na to, jak tu już było zaznaczone przez moje koleżeństwo, się nie możemy zgodzić. Ponadto uważamy, że takie działania nie służą interesowi publicznemu, ponieważ w takich momentach tysiące pacjentów nie mają dostępu do tego rodzaju specjalistów. I szanowni Państwo, w wyniku naszych rozpatrywań tych problemów w naszym zespole doszliśmy do takiego wniosku, że należy postawić pod paragrafem prawnym działalność izb lekarskich, bo muszę jeszcze tutaj dodać, że też do mojego biura poselskiego zgłaszają się lekarze, którzy popierają jak gdyby nasze stanowisko i stają w obronie tych lekarzy, według których toczą się w Polsce teraz represje, uznając, że tak naprawdę oni nie chcą być członkami izb lekarskich, a obligo do tego prawo ich zobowiązuje, więc jesteśmy świadomi tego, jak powiem, niefrasobliwego przypadku i chcemy tutaj pójść dalszą drogą prawną, żeby tym się zajęły odpowiednie instytucje. Dziękuję.
Szanowni Państwo, prokuratura również dostrzega problem i dlatego objęła na wniosek lekarzy, którzy dzisiaj są sądzeni w takich pokazowych, można powiedzieć, procesach przed sądami lekarskimi przez swoich kolegów, na wniosek właśnie tych poszkodowanych lekarzy, którzy dzisiaj nie mogą liczyć na sprawiedliwy proces i uczciwy proces sądowy. Na wniosek tych lekarzy prokuratura objęła te postępowania swoim nadzorem.
Dzisiaj w imieniu całego zespołu parlamentarnego do spraw funkcjonowania izb lekarskich chcieliśmy złożyć wniosek do prokuratora generalnego o to, aby wystąpił ze skargą konstytucyjną do Trybunału Konstytucyjnego o zbadanie tych przepisów, które dzisiaj regulują funkcjonowanie izb lekarskich z konstytucją. Zasadnicze problemy, które tutaj widzimy, są powodowane zbiegiem pewnych regulacji, które dzisiaj obowiązują. Po pierwsze, przynależność do izb lekarskich jest obligatoryjna. Lekarze nie mają dzisiaj w tym względzie żadnego pola do manewru. Po drugie, przepisy, które dzisiaj funkcjonują i regulują działalność izb lekarskich, są bardzo represyjne. Między innymi funkcjonuje artykuł kodeksu etyki lekarskiej, który pozwala na karanie lekarzy za tak zwane postawy antyzdrowotne. Skutkiem tego jest bardzo duża uznaniowość po stronie izb lekarskich, czym są takie postawy antyzdrowotne, bo mogą to być, jak się okazuje już, nie tylko opinie wydawane przez lekarzy na temat chociażby właśnie procedur, które są stosowane przez państwo w takich sytuacjach, z jaką mieliśmy do czynienia w sytuacjach zagrożenia epidemicznego, ale również o postawach antyzdrowotnych przecież możemy powiedzieć, kiedy, nie wiem, lekarz pali papierosy, czy może lekarz nadużywa alkoholu czy jedzenia. No, szanowni państwo, jest to bardzo, bardzo płynny zapis, co w sytuacji braku odpowiedniego nadzoru nad izbami lekarskimi, nad sądami lekarskimi ze strony organów władz publicznych skutkuje właśnie taką sytuacją, z którą dzisiaj mamy do czynienia, bo izby lekarskie mają prawo odbierać prawo do wykonywania zawodu lekarzom, a odwołanie od tychże decyzji jest dopiero na poziomie Sądu Najwyższego. Jest to bardzo mocno również ograniczone właśnie to prawo do sprawiedliwego procesu, które w naszej też opinii powinno się toczyć przed po prostu sądami powszechnymi, bo jak się okazuje, sądy lekarskie nie są właściwie przygotowane do tego, aby tego rodzaju postępowania prowadzić. Chcemy, żeby te elementy zbadał Trybunał Konstytucyjny i stąd składamy dzisiaj wniosek do prokuratora generalnego o to, aby skierował skargę konstytucyjną do Trybunału Konstytucyjnego w tej sprawie. Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Jeśli nie, to dziękujemy serdecznie.
Ja tylko chciałem zapewnić, że nasze działania idą w kierunku doprecyzowania prawa, które ma nie szkodzić pacjentom, nie szkodzić lekarzom. Lekarze zgłaszają nam liczne uwagi, jak powinny też pracować izby lekarskie. Mam nadzieję, we wewnętrznej dyskusji, ale także zespołem parlamentarnym tutaj ten proces zostanie doprecyzowany po to, żeby lekarze, którzy ciężko wykonują swoją ważną funkcję społeczną, mieli szacunek ze strony społecznej i wiedzieli, w jakich zasadach mogą się poruszać, także przy wolności słowa. Dziękujemy.
Dziękujemy.